Krzysztof Budka, Forum Polskiej Gospodarki. Dzień dobry, witam z Impact'23 w Poznaniu. Moim gościem Marcin Oleksy, zwycięzca plebiscytu imieniem Ferenca Puskasa na najładniejszą bramkę ubiegłego roku. Witam pana Marcina. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Was wszystkich.
Panie Marcinie, deszcz nagród cały czas i gratulacji jeszcze spada, czy już ten strumień pomału, pomału wysycha, czy jeszcze cały czas jest pan zasypywany tymi gratulacjami?
Nie, tak, cały czas jestem, gdzie się pojawiam w nowym miejscu, to te gratulacje cały czas są. Myślę, że będą jeszcze przez jakiś czas. Fajne jest to uczucie, fajne to jest uczucie gdzieś te gratulacje przyjmować. Ludzie uświadamiają mnie, że zrobiłem naprawdę wielką rzecz, z czego bardzo się cieszę.
Rok temu pewnie przez głowę by nie przyszło, że raptem stanie się pan najsławniejszym, chyba najsławniejszym futbolistą, nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Proszę powiedzieć, od tego czasu, od tej nagrody, od gali FIFA, od tej bramki zmieniło się trochę postrzeganie futbolu pana zdaniem w Polsce?
Ciężko mi teraz też powiedzieć na ten temat. Myślę, że tam gdzieś, jeżeli chodzi o mnie, no to wiadomo, gdzieś te ludzie do mnie piszą, rozmawiają ze mną, gdzieś spotykają mnie, mówią, że kibicują, oglądają. I tak naprawdę gdzieś myślę, że jeżeli ja miałbym to odczuć, to tak, to jest większe zainteresowanie, jest większy gdzieś tam, jakby to powiedzieć, odbiór nas. Nie wiem, musiałbym też zapytać, jakie były teraz oglądalność nasze, jak była liga w Warszawie, a wcześniej w Poznaniu. Wtedy byśmy też wiedzieli, czy coś to zmieniło, ale może jeżeli nie zmieniło, to mam nadzieję, że dopiero zmieni, bo mówię, pojawiam się coraz bardziej w nowych miejscach, gdzieś tam staram się nagłaśniać ten nam futbol. Myślę, że zasługujemy na to, żeby gdzieś tego kibica, no żeby kibic nam zaufał, bo dajemy naprawdę duży przykład takiej determinacji, że możemy wiele osiągnąć pomimo gdzieś tam przeszkód. I to jest świetne dla oka. Jak widać, można znaleźć się na salonach piłkarskich i
No właśnie, tak, ja tak się zastanawiam, czy pan do końca zdaje sobie sprawę z tego, że ten sukces sprawił, że to z drugiej strony teraz ogromne wyzwanie przed panem, no bo tak jak powiedziałem, no, gdzieś tam ludzie zaczynają dostrzegać, poznawać, jest pan ambasadorem tej dyscypliny. Da się odczuć taką mocniejszą presję?
myślę, że no tak, wiadomo, no to jest dla mnie jakiś tam spoczywa mi ciężar na barkach, ale mówię, tutaj gdzieś tam wcześniej wspominałem, że mam świetnych kolegów i czy to w Warcie Poznań, czy w reprezentacji, że gdzieś tam za każdym razem jest taka szyderka też nawet i z tego, że wygrałem, że po prostu zabierają to troszkę tego ciężaru ode mnie, gdzieś tam
Rozładowują napięcie.
tak, rozładowują gdzieś, robią tak, że po prostu się rozluźniam, ale na pewno muszę też tam gdzieś zachowywać się już profesjonalnie, ogólnie, jeżeli chodzi gdzieś poza boiskiem nawet, bo już ludzie mnie rozpoznają, są gdzieś tam, wejdę nieraz wiadomo z kolegami coś zjeść, gdzieś tu się przejdę, no to ludzie podchodzą, zdjęcia, także stałem się rozpoznawalną osobą i wiadomo, nie, na boisku muszę dać przykład i tak samo poza nim, jeżeli chodzi o wszystko, także no tak, no można powiedzieć, że tak mają gwiazdy.
Nie ma się co gniewać, tak mają gwiazdy. <laughs> Panie Marcinie, a jak już tak trochę opadł ten kurz, te emocje po tej gali FIFA, jak te wrażenia już po jakimś czasie, jakbym pana zapytał, takie największe przeżycie po gali FIFA? Dziś już mówię, po tych kilku miesiącach.
No, minęły tak naprawdę 2 miesiące, tak? Czyli marzec, kwiecień, no takie dobre 2 miesiące i powiem tak, że do tej pory jeszcze nie miałem takiej, nie wiem, czy okazji, czy czasu, żeby po prostu usiąść, może oglądać tą galę, bo tak naprawdę jeszcze jej nie oglądałem, a fajnie by było ją oglądnąć i po prostu przeżyć te emocje, bo wiadomo, tym natłoku tego wszystkiego gdzieś tam no nie miałem okazji na to, żeby gdzieś tam po prostu popatrzeć, pooglądać i może gdzieś tam dopiero przeżyć i tak naprawdę odczuć to, co się stało, bo
A czym dla pana prywatnie jest ta nagroda?
nie wiem, tak naprawdę czym ona dla mnie jest? Myślę, że nie tylko dla mnie, ale myślę, że dla naszego całego środowiska osób niepełnosprawnych jest to taka nagroda, że nie wolno nas skreślać. Jesteśmy ludźmi, którzy może mają jakieś wady, niektórzy większe, niektórzy mniejsze, ale potrafimy robić świetne rzeczy. Ze wszystkim sobie radzimy, radzimy sobie z trudnościami, radzimy się z codziennościami, radzimy sobie z sukcesami, akurat takie jak w przypadku moim. Myślę, że można powiedzieć, udźwignąłem to wszystko. Wiadomo, miałem troszkę wsparcia tutaj z klubu, jeżeli chodzi o gdzieś tam sprawy, co niektóre związane z tą galą, z tym wszystkim i z amfutbolu. Ale wiele rzeczy musiałem dźwignąć sam. Sam ja nie miałem menadżerów, nie mam wokół siebie ludzi, którzy gdzieś tam latają i tylko gdzieś tam odbierają za mnie te telefony.
I załatwiają wszystko, tak, tak.
Także myślę, że ta nagroda jest dla nas wszystkich taką nagrodą jedną, wielką, wspólną, że stworzyliśmy piękną dyscyplinę, jaką jest amfutbol.
Wy jesteście trochę jak taka rodzina futbolowa? Traktujecie się tak, można tak powiedzieć?
Tak, myślę, że tak. Myślę, że traktujemy się jako rodzina. Wiadomo, na boisko czasami oglądamy się nawzajem, gdzieś tam się drażnimy, pchniemy, gdzieś tam, bo to są emocje, tak.
Sport kontaktowy, wiadomo.
To są emocje na boisko, ale schodzimy z tego boiska, po prostu piątka, rozmawiamy tak jakby się nigdy nic nie stało, także myślę, że tak, że to jest takie środowisko rodziny.
Traktujecie to pan i koledzy, tak jak pan o nich wspomina, Jako całą tę dyscyplinę, a futbol jako pasję, czy jako odskocznię rzeczywistości, czy może jako zawód? Jak wy do tego podchodzicie?
To znaczy, to chyba każdy gdzieś tam indywidualnie podchodzi do tego wszystkiego. Na przykład jedni podchodzą z pasją, ja oczywiście podchodzę do tego z pasją, bo piłka dla mnie była od małego czymś wielkim w moim życiu. Jest nadal. Niektórzy jako zawód, ciężko powiedzieć, każdy z nas zawodowo pracuje albo się uczy, także na tą chwilę jest ciężko mi powiedzieć i wypowiedzieć się za innych.
Wrócę jeszcze na chwilę do tej gali FIFA. Messi pogratulował.
Ogólnie osobiście nie, że nie podszedł do mnie, ale gdzieś te oklaski to jak było widać na filmie, tak, że no wiadomo, no takie gwiazdy, oni już mieli tych ochroniarzy, to wszystko gdzieś tam ciężko było się dopchać. Myślę, że gdzieś tam jakbym był chciał, no to bym może się udało, ale to też nie chciałem być taką osobą nachalną, że za wszelką cenę. Ogólnie Messi wszedł, jak odebrał nagrodę, to jak każdy z nas po odebraniu nagrody musieliśmy się udać do pomieszczenia, w którym gdzieś tam zrobili nam zdjęcie, wywiad i dopiero zostałeś z powrotem odprowadzony na swoje miejsce i po prostu Messi odebrał nagrodę i już nie wrócił, nie?
Ale traktujemy, że jakby brawo, to gratulował, jasne.
Także tak.
Panie Marcinie, rozmawiamy na tle logo Orlenu. Grupa Orlen wspiera i piłkarzy nożnych, i futbolistów. To wsparcie jest jakieś takie, wy traktujecie jako tylko symbol, czy rzeczywiście to wsparcie jest takie mocno, mocno czuć?
Fajnie, tak naprawdę cieszy to nas, że takie wielkie organizacje jak Orlen, Energa czy PZU, że nam zaufały, że zaufały nam, że chcą nas wspierać, chcą ten projekt z nami tworzyć. I na dzień dzisiejszy chyba są z tego bardzo szczęśliwi, że są z nami, bo nie każdemu się gdzieś tam udaje być na tak pięknej gali, jak ja byłem, czyli równie ze mną byli nasi sponsorzy, czyli Energa, Orlen, PZU. Byliśmy tam wszyscy razem. Czuć to wsparcie i mam nadzieję, że będzie czuć przez wiele, wiele, wiele lat.
A ja powiem tak, życzę, żeby było jeszcze więcej sukcesów i gratulacje od nas wszystkich i od widzów, i od czytelników. Wszystkiego dobrego. Dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Marcin Oleksy, moim i Państwa gościem.
Dziękuję również.
Dziękujemy. Do zobaczenia.
Dziękuję.